Siemanko, cześć, cześć! Z tej strony Sureto i zapraszam was na kolejny odcinek z serią Resident Evil dwa. Dobra, słuchajcie, w poprzednim odcinku udało nam się spotkać mister T, także musimy na niego uważać, bo no niestety, ale będzie nas gonił. Nie udało nam się znaleźć kostki zasilającej, także to też trzeba będzie, słuchajcie, znaleźć, żeby sprawdzić, co się dzieje w podziemiach i żeby zabrać oczywiście kartę, która będzie nam potrzebna, żeby się stąd wydostać. Jak zauważyliście też, oczywiście wróciliśmy z powrotem do posterunku policji, także możemy sobie troszeczkę tutaj poprzechadzać. Na chwilę obecną, no tak jak widać, mamy wszystko przeszukane na tym piętrze. Na szczęście mamy jeszcze drugie piętro, trzecie piętro i partę, i Boże, i minus jeden. Na chwilę obecną no będziemy musieli pójść na górę. Troszeczkę się obawiam, no bo tak jak mówię, no nie mam za bardzo amunicji, a mister T gdzieś tutaj jest. Oczywiście oprócz niego mamy jeszcze jakieś inne zombiaki, także dobrze byłoby ich się pozbyć. W dalszym ciągu jest krwawo, ale to przecież o to chodzi, tak? Mamy też zbrojownię z tego co widzę, w której coś zostało, także będziemy mogli sobie tutaj podejść. Eee, czy nie będziemy mogli sobie podejść? No nie będziemy mogli sobie podejść, więc musielibyśmy przejść inną stroną. Także przejdziemy się tędy. Dokładnie, przez prysznicę. Tutaj na nas czeka oczywiście jeszcze jeden liker. Pytanie, czy on nam pozwoli przejść. Wydaje mi się, że nie. Ale spróbujemy się obok niego przecisnąć. Żeby wejść do zbiorowni, musielibyśmy pójść przez to biuro Stars. Ja nawet nie wiem, czy będziemy mogli tam wejść. Ale spróbujemy. Tak, do biura Stars powinniśmy móc wejść. Dobra. To się udało. A, no tak, do zbrojowni nie będziemy mogli wejść, bo potrzebujemy oczywiście pendrive'a, którego na chwilę obecną, no niestety, ale nie mamy. Fail to authenticate account. Potrzebny jest ten klucz U S B, którego no niestety nie posiadam. On prawdopodobnie jest gdzieś schowany. A w zasadzie nawet na pewno. Yy, co ciekawe, on mi pokazuje, że jeszcze coś w prysznicach było. Także zaczekamy jeszcze, wiecie co, cofnę się do tych prysznicy, zobaczyć, czy ja rzeczywiście czegoś tam nie zostawiłem. Yy, choć szczerze mówiąc nie wiem, co mogłem tam zostawić. O, proszę, jak sobie śpiulka elegancko.
No dobra. A, tutaj zostawiłem. Pytanie tylko, czy my mamy... Zobaczmy, szafka na trzy F. Na trzy F chyba nam się udało już ją otworzyć. Tutaj chyba innej też nie mamy. Sekcja zwłok tutaj była. Klucz do pojazdu. Tak, słuchajcie, chyba niestety, aczkolwiek, no nie będziemy mogli tam przejść. Na trzy F, z tego co pamiętam, to udało nam się już wszystko zebrać. Jeszcze sobie tylko potwierdzę, czy aby na pewno. Ale wydaje mi się, że ta szafka, dokładnie, ta szafka chyba była otwierana. A jednak nie, nie była. Dobra, słuchajcie, to tą szafeczkę będziemy mogli sobie od razu otworzyć. Yy, I tu mamy D C M. D C M, także od razu pyk, pyk, pyk. Dobra, słuchajcie, mamy otwartą szafkę, w której znajduje się amunicja do tego, czego oczywiście nie potrzebuję. Yy, ale w ten sposób okazuje się, że tutaj mamy już wszystko, także możemy się cofnąć. No nie wiem, jak to się stało, że tej amunicji niestety nie mam. Choć z drugiej strony, wiecie co, jeszcze będzie nam potrzebna jedna rzecz. Eee, jeszcze jedna rzecz by nam się przydała. Czy my byśmy mogli jakoś przez bibliotekę główny hall? Tak, moglibyśmy tędy przejść. Dobra, słuchajcie, pójdziemy sobie tutaj. Mm, no szkoda, że tej amunicji nigdzie nie ma. Nie mam też jej za bardzo z czego wytworzyć. No ale cóż, no tak to się wydarzyło, no. Za dużo strzelania, no. Ważne, że kolega sobie śpiulka tutaj, także... Chociaż tyle, chociaż jeden ma spokój, nie? <laughs> Dobra, gdzie jest ten liker? Liker też sobie śpiulka, ale on sobie śpiulka do góry nogami. Także nie ma problemu. Przejdziemy sobie obok niego elegancko. No bo wiadomo, on nie atakuje do momentu, w którym my nie biegamy jak szaleni. Także spoczko. Dzięki temu jesteśmy w stanie sobie przejść. Sprawdźmy sobie jeszcze. No, został. Dobra, to niech on tam sobie siedzi, a my sobie przejdziemy dalej. No i dobra. No i jesteśmy tutaj. W plecaku mamy to, to. Kurczę, ten czerwony klejnot. Cały czas ten czerwony klejnot mnie zastanawia, co ja z nim powinienem zrobić. Okej. Poczekalnia, słuchajcie. Spróbujemy sobie przejść jeszcze na drugą stronę.
No dobrze, że nie ma na razie tego mister T, wiecie? Dobrze, że go nie ma, bo nie chciałbym się z nim chwilowo spotkać. <laughs> Prawdę mówiąc. A, i my tutaj nie mamy klucza. A tu jest też ten safe. Chociaż nie, czekajcie, no jest. Jak nie mamy klucza? Co ja tutaj teraz zrobiłem? Tu są czerwone drzwiczki. Tak, tutaj powinniśmy otworzyć parę rzeczy. No tu jest biblioteka, zbrojownia, biuro Stars, prysznice. Te prysznice, czy ja to sprawdziłem? Tak, nie mieliśmy tam klucza, dobra. Tu mieliśmy wszystko. Chociaż w tej ciemni, wiecie co, jeszcze mi w tej ciemni cały czas pokazuje, że czegoś nie zrobiliśmy. Tak sobie jeszcze tutaj sprawdzam, czy na pewno wszystko zostało przez nas użyte. No i wschodni magazyn, tak? Ten wschodni magazyn, tam też można byłoby się przejść. I wieża zegarowa, czyli to miejsce, do którego powinniśmy się dostać. No niestety, aczkolwiek muszę się tamtędy dostać. My jesteśmy tutaj w tej chwili. Czy ja mogę... I mam wrażenie, że ja się nie dostanę w ten sposób, jaki bym chciał, wiecie? Możemy sobie sprawdzić, ale jak się nie mylę, tutaj był mister... No może tutaj raczej nie, ale właśnie, tędy mogliśmy przejść. O, dokładnie, bo my tutaj sobie na dach przechodziliśmy, nie? Zgadza się. Bo nam brakowało cały czas tej kostki, a ta kostka miała być w wieży zegarowej. Tylko tak, tu już nie przejdę, no bo to się tam zerwało, tak? Ta drabinka. Yy, tam nic nie było, tutaj był zapis i tutaj też z tyłu nic już nie było, więc tędy i tak byśmy nic nie zrobili. Troszeczkę się zagubiłem, powiem szczerze. Martwi mnie też, bo nie wiem tak naprawdę, kiedy jest taki moment, że ten mister T się pojawia, tak? Czy on sobie jakoś losowo to wybiera? Tu jesteśmy. O, a tam mamy jeszcze kolegę w ogóle, który czeka. Szkoda tylko, czy my jesteśmy w stanie go na przykład od tyłu pokonać w jakiś sposób? No nie jesteśmy, no.
Więc ostatni nabój, krótko mówiąc, sobie poszedł. Ja muszę użyć oczywiście tego. Aczkolwiek wcale nie chcę. Tu się nie dostanę. Z nim też nic nie zrobię. Ajajajajaj. No źle, no kurczę, no źle, no. Ale to wejdziemy tutaj na górę, a tu kolejny był. Ale chciałbym się do tego magazynu, powiem wam szczerze, dostać mimo wszystko. Może gdyby on za mną poszedł? Okej, on zniknął. No i tak właśnie zniknął. No. Dobra, wiecie co, tak, zabieramy to. I tu już mamy wszystko. Tu jest zamknięte. Ale tu jeszcze... A, tutaj też nie przyjdziemy. No dobra, uda nam się go zaciągnąć. To ja wtedy mógłbym naokoło pobiec, słuchajcie. I szybciutko zrobić, że tak powiem, out. Dobra. Mm. No to tu nic nie zrobimy, to w takim razie musimy się cofnąć, no. A szkoda, okej. No nie mam czym z tego połączyć. Kurczę, powiem wam, no szkoda. Nawet wielka szkoda. Muszę dać się ugryźć, bo co mam zrobić, no. <laughs> Ale słabizna. Nie mam nic. No nie mam nic, no. Nie taki, powiem wam szczerze, był plan. Sala, sala, sala obserwacji. To, o, wiecie co, ale możemy wejść w jedno miejsce, w którym nie byliśmy, czyli sala obserwacji. Także pójdziemy sobie w tamto miejsce z nadzieją, że mister T się tu nie pojawi, no. Dobra, użyjemy sobie klucza. Czy to jest ostatnie miejsce generalnie? Nie, jeszcze jest gdzieś zielone. Okej. No i dobra, wiecie co? To był dobry pomysł. To był bardzo dobry pomysł. Możemy sobie to połączyć z tym.
I dzięki temu mamy odznakę Stars. Odznaka Stars gdzieś była do użycia. Także mega spoko. O, świetnie, tu kolega sobie śpiulkuje. Matko, jest proch. To od razu sobie to... Nie, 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 łączymy sobie to od razu. Bo nie mam nic amunicji. Tam też będę mógł przeskoczyć. Zobaczę tylko, czy tu coś jeszcze jest. Nie, nie ma. Dobra. Raport z konfiskaty. sześć dwa jedenaście. Tutaj widzę, że też mamy od razu... E, mamy do tego, do sejfu klucz. No to spoczko. Data czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rocznik. Miejsce R P D, poczekalnia, drugie piętro. Powód konfiskaty. Na miejscu zatrzymano wymienionego wyżej podejrzanego mężczyznę. Zagadnięty przez funkcjonariusza próbował ucieczki, udając dezorientację, ale został zatrzymany. Skonfiskowano notatkę, którą miał przy sobie. Uwagi, nie jest dla nikogo zagadką, że chodzi o Justina Hensona, trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec miasta stanu wolnego, stały bywalec naszego aresztu. Tak naprawdę nie jest złym facetem, tylko niezbyt mądrym kleptomanem. Aż trudno uwierzyć, że próbował wywinąć numer na posterunku policji. Akurat tutaj. W foliowej torebce znajduje się kawałek papieru. Okej. Zobaczmy, co się stanie, gdy tu przejdziemy. O, widzicie, mamy kolejną amunicję. Mega, mega fajnie. Także są jakieś plusy, słuchajcie. Nie wyjdziemy stąd, no bo oczywiście nie ma klucza. A, to my, dobra. Yy, gdzie jeszcze moglibyśmy wejść? Czy tu gdzieś jeszcze jest coś zielonego? Okej, nie ma, nie widzę, szczerze mówiąc. A ten klucz powinien być jeszcze do wykorzystania w takim razie. Tak, jest jeszcze archiwum, słuchajcie. Jeszcze jest archiwum, także do archiwum jeszcze moglibyśmy pójść. Także tak zróbmy. I wybierzmy się do archiwum jeszcze. Tylko żeby przejść do ar-, no dobra, damy radę. Chyba że zaraz pojawi nam się... No właśnie. Pytanie tylko, co teraz? Czy on nam wyjdzie z tej strony, czy mister T nam wyjdzie z tej strony? On chyba się nie zabiera, żeby do nas przyjść. Okej. No tego wam powiem szczerze, się nie spodziewałem. Myślałem, że od razu z nami pójdzie.
Ale drzwi się zamknęły, tak? Nie ukrywam też, że troszeczkę nam ułatwił przejście, bo będziemy mogli sobie tutaj od razu sprawdzić, czy jest coś do podniesienia. Z tego co widzę, to nie. Można coś kliknąć. Możemy zaświecić światło, dobra. Ale to nam też nic nie daje, wiecie? Tu jest amunicja gdzieś ponoć. Dobra, połączymy sobie amunicję i mamy salę konferencyjną przeszukaną. A my chcemy iść do archiwum. Także zabieramy się stąd. Pójdziemy sobie oczywiście... Tak, pójdziemy tędy do głównego holu. No, znowu z tą małą, małą, słuchajcie, nadzieją, że nie spotkamy tutaj mister T. No ten sobie śpiulka. Także niech śpiulka. Dobra, zejdziemy sobie od razu tutaj. Czerwone zioło wyjmij, pyk, pyk, pyk. Połączymy sobie, chociaż to nam H P nie da, to będziemy mieli zawsze w razie W coś. Dobra, teraz tak. Gdzie ja mogłem... Nie pamiętam, gdzie można było tą, tą odznakę włożyć. Oho, kolejny liker, tak? I sobie tutaj czekasz, gdzie ja potrzebuję pójść. No to nieładnie, kolego, nieładnie, wiesz? To ja sobie idę od ciebie. Ja sobie od ciebie, słuchaj, idę, bo na razie nie jest to potrzebne. Yy, a w ogóle to jedną rzecz bym chciał zobaczyć, bo ja sobie nie oglądam tych rzeczy. No właśnie. To jest pendrive. To jest, słuchajcie, pendrive, żeby było śmieszniej. Więc ja już wiem, gdzie to możemy wykorzystać. Musimy w takim razie sobie pójść na drugie piętro do biura Stars. Dobra.
This thing won't die.
O nie! A on co tu robi? No naprawdę? Dobra, musimy strzelić, żeby go ominąć. Niestety troszeczkę ranni będziemy teraz biegać, no ale nie mam za bardzo też wyjścia, słuchajcie, no bo nie dość, że mnie wszystko goni.
Dobra, uda nam się na pewno do... Tu trzeba uważać, bo pamiętam, że tutaj też był liker. Dokładnie. I on cały czas tam jest. Na spokojnie, słuchajcie, na spokojnie trzeba przejść. Wejść do biura Stars. A tą apteczkę tak... No nie będę mógł jej użyć, ale, ale wiecie, zawsze jest ten taki moment, że a może jednak, a może by się udało. Dobra. Wkładamy sobie to. Dobra, udało się. No jest plus, jest plus, bo mamy Lightning Hawk. Także kolejna broń i to już taka mocniejsza. Czy tu coś jeszcze jest do zebrania? Nie ma, dobra. List do członków Stars. Do najlepsiejszych kumpli ze Stars. Jak sobie radzicie na tym starym, zapuszczonym komisariacie? Stary daje wam popalić. Co u mnie? Wróciłem właśnie z randki ze świetną laską. Na pewno się domyślacie, co robiliśmy pod jej gigantycznym parasolem. Europa jest niesamowita. Miesiąc to stanowczo za krótko, by choćby zacząć zwiedzanie. Może przedłużę wakacje o kolejne sześć miesięcy. Barry, nawet nie myśl o przyjeżdżaniu tu do mnie. Nie chcesz chyba, żeby wszystkie ślicznotki wypłakały tu sobie oczy. Lepiej zostaw je mnie. Jill, jeśli Claire próbuje się z tobą skontaktować, daj jej znać, że wszystko u mnie ok. Chris Redfield, dwudziesty dziewiąty sierpień. No dobra, czyli dowiedzieliśmy się coś o siostrze, e, o bracie. E, dobra, czy możemy to jeszcze zabrać? Tak, możemy to zabrać. To się nam przyda na pewno, bo jeszcze kojarzę miejsce, gdzie mogliśmy sobie tego użyć. E, czy tu w biurze Stars mamy wszystko? Tak, mamy wszystko już tutaj. W bibliotece nie, w poczekalni. Co tutaj w tej poczekalni było? Może to tutaj się używało. Tu jest safe, to nie. Na pierwszym piętrze jest wszystko zebrane. Tu było jeszcze więzienie i tu jeszcze coś było. No tutaj też nam pokazuje, że mamy generalnie wszystko. Futerał na broń specjalną. A tak to tutaj też, słuchajcie, wszystko chyba już jest zebrane. Gniazdo dźwigni T. Tu jeszcze sobie zamek mamy, lewarek, safe. Zlew w ciemni jeszcze był po drodze.
I to chyba na razie tyle. Tu jeszcze coś było, tak? Czytnik kart. No ale to ten czytnik kart to wiemy. I tutaj panel drzwi elektrycznych. No dobra, także udało nam się parę rzeczy rozwiązać. Moglibyśmy jeszcze spróbować tutaj się przejść. Czyli powinniśmy pójść, wyjść z biura Stars i do biblioteki. A, biblioteką też nie. No te prysznice też nie. Ciekawi mnie, powiem wam jeszcze jedna rzecz, do której zanim sobie pójdziemy, bo było tutaj notatka, nie? Taka jedna notatka, do której był przypięty raport z kodem. O, to jest chyba ta. Nie, to jest notatka o przeniesieniu zasobów. Utylizacja, sekcja zwłok. List do członków Stars. Broszura, opis, raport operacyjny. No, powiem wam szczerze, że gdzieś to tutaj zgubiłem. No dobra. Nie ma co kombinować, trzeba lecieć dalej, tak? Cały czas potrzebujemy i tak mimo wszystko tego samego, no. Co to było? Kolega teraz tutaj śpiulka, tak? Kolega zmienił sobie położenie. No dobrze, nie szkodzi. Dobra, słuchajcie. Ciekawi mnie, dlaczego to cały czas mi się wyświetla. Tak jakbym czegoś tutaj nie znalazł? No nie. A może jednak. Dokładnie. Nie było amunicji znalezionej całej, słuchajcie. No to jest mój błąd. Tu są te prysznice, tak? Yy, dobra, my chcemy iść na górę, bo chcielibyśmy... O kurka wodna, co ty tu robisz? No i co? Na szczęście znam miejsce, w które nie pójdziesz, cwaniaczku. Cią. Hello. Wypad z baru, ziomek. Tutaj też jest wszystko przecież znalezione już. Dlaczego mi się to wyświetla cały czas? Zlew w ciemni. Tak jakby coś tutaj jeszcze było, nie? Ale pytanie co?
No mówię, no tu już nic nie widzę, szczerze mówiąc. Yy, dobra, na szczęście możemy zrobić tak. Pyk, wyjmij, bo to nam się na pewno teraz przyda. Nóż bojowy też wyjmij, bo też go potrzebujemy. To jeszcze raz gdzieś możemy użyć. Na chwilę obecną przechowaj to, no bo nie mamy nawet jak tego użyć. Dobra. Yy, weźmy sobie tą broń, przeładujmy. A zobaczymy w ogóle może ją, jak z tej broni się strzela. No dobra, przejdźmy się jeszcze raz do góry, no bo musimy i tak tam wejść, także to nie ma zbytnio znaczenia. Chociaż kurczę. No dobra, przejdźmy się jeszcze tam. Jak to mówię, a nuż widelec, nie? A nuż widelec się uda, no. I nam nie wyskoczy mister T. Aczkolwiek powiem wam, że z nim to widzę, że jest naprawdę, naprawdę różnie. Nie tylko zresztą z nim, bo tu widzę, że jeszcze Licker jest. No dobra, ale Licker nas nie będzie interesował, bo my się przeniesiemy tutaj. Co tu robi Licker? No i co my teraz mamy zrobić? Jak on w takim miejscu jest. Dobra, nie ma coś co kombinować, no. Na szczęście tu nam nic nie zrobi, jak my zrobimy coś. Aha, okej. No tak. Dało nam to tyle, że ja zaraz prawdopodobnie umrę. Do wieży zegarowej nawet nie mam jak wejść, bo muszę się przez nią przedostać innym wejściem. Dobra. Jednego likera już na szczęście nie ma, no. Jakby to jest taki plus. Niestety, czy to duży plus? No powiem szczerze, nie do końca. Miejsce, w które ja się w ogóle muszę dostać, jest tam. Bez lewarka też tego nie zrobię. Dobra, wiecie co? Słuchajcie, najpierw sobie pójdziemy. Pójdziemy sobie zapisać. Ja jestem w stanie super krytycznym, także gra będzie teraz, że tak powiem, ciekawa. Oj, jeszcze nie w tą stronę.
No teraz robi się ekstremalnie, bo każdy zombiak może mnie ściągnąć. Co ty narobiłeś, Sureto? No co ty narobiłeś? No nic, no. Trudno. Postaramy się jakieś apteczki ogarnąć, coś w następnym odcinku po prostu, nie? A w tej chwili ja się z wami bardzo serdecznie żegnam i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!